Kurde, telefon mi wyleciał.
We are the farmers.
Cześć wszystkim, mamy dzisiaj niedzielę 23 sierpnia i dzisiaj zajmiemy się otwarciem tej pryzmy. Jest to dzisiaj, no w tym roku trochę wcześniej otwieram niż w tamtym, bo w tamtym roku otwierałem bodajże 16 września. Dzisiaj, no w tym roku trochę wcześniej. Ogólnie wieczorem trochę w nocy, no w ciągu dnia i wieczorem trochę padało. I spadło nam 8 mm, więc trochę tutaj wody jest. Tutaj mamy jeszcze tą pryzmę fajną, piękną. Jeśli ktoś jeszcze nie widział, to tu macie film, jak zbieraliśmy lucernę, ostatni pokos. Jest to zmieszany z żniwami, także tam nie każdy mógł dotrwać tak daleko, bo film dosyć długi wyszedł. No ale jest masy. W tym roku tutaj ta pryzma też jest wyższa, ta też jest wysoka. Także w tym roku też będę się zabierał za naprawianie wycinaka, bo mam wycinak, ale zepsuty, trzeba go zrobić. Bo w tamtym roku były niskie pryzmy, to odpuściłem temat i łyżką wybierałem, bo mogłem sobie szybciej wybierać. Ale w tym roku muszę się wziąć za to. Tu początek jest niski, także tu na razie z początku będę łyżką wybierał, ale zaraz wam pokażę. Tutaj mamy wycinak. Ogólnie mam go od nowości, ale zobaczcie, tutaj się cały ten nóż odgiął. Tutaj już byłem wkurzony wtedy i już nie chciało mi się tego robić i odstawiłem go, ale będę go musiał znowu stąd wyciągnąć. Ogólnie jest przystosowany, że mogę go na tura założyć. Ma tutaj te spawane haki, mam taką przystawkę i mogę do tura normalnie podłączać. I tak też będę robił, bo ogólnie jest to najwyższy model, bo TU 195, czyli to znaczy, że wycina kostki na 195 cm maksymalnie. Ale jak już się przekonałem, to jest, jak mamy suchy materiał, to on nie wytrzymuje zbyt długo. Mocno się psuje wtedy, co można zobaczyć tam na załączonym obrazku. No ale dobra, teraz otworzymy sobie dzisiaj tą pryzmę, a wyrzynarką zajmiemy się w osobnym filmie. Także no najpierw wezmę te baloty, trochę opon. Myślę, że otworzę ją gdzieś do tej białej linii, tu. Także na jakiś czas mi starczy, bo na razie jeszcze muszą wychodzić na dwór na te maksymalnie 6 godzin. No tu możecie zobaczyć, są już na dworzu. I teraz ogólnie otworzyłem im do obory. Tam jeszcze od wczoraj resztki jedzenia mogą wyjeść. Nie wiem, czy będzie widać. Ale tu jeszcze częściowo są na łące. Później jak będę robił miksa, to wtedy przyjdą wszystkie. Tu jeszcze są na łące parę. Jeszcze ostatnie dźbła wyjadają. No teraz przyszła woda, bo ostatni deszcz był 4 sierpnia i już teraz pod koniec, no już słabo z trawą było, wysychało. Ale teraz przyszło 8 mm, czyli coś tam powinno podratować. Także do tego, bo ogólnie wypasać muszę do 15 września. A jest to tym spowodowane, że za późno wniosek złożyłem o to dofinansowanie, bo zaczynają liczyć dni dopiero od dnia złożenia wniosku. Nie wiedziałem o tym i przez to nie policzyło mi tych, bo ogólnie wypasałem od początku kwietnia. To znaczy tam chyba 10 kwiecień jakoś tak. No i ogólnie mi zaczęli liczyć dopiero od czerwca, z tego co ja pamiętam. Albo od maja. Już teraz nie pamiętam, ale tam mam w plecy kilka tygodni. Także to nauczka na następny rok, żeby już od razu tam, jak będzie można składać wnioski, złożyć, mieć z głowy, żeby od początku było można liczyć dni wypasu. Wtedy też, bo teraz długo muszę czekać do końca wypasu, żebym mógł krowy do środka dać. I to tak już teraz te trawy też już nie są aż takie wydajne.
No i tak to jest. Dobra, ja wezmę baloty na bok, opony podrzucę, siatkę podniosę i włączę się przy odkrywaniu folii, bo to będzie najciekawsze. No i dobra, mamy już tu wszystko przygotowane. Jak zwykle, no jak w tamtym roku będę ciął na równo z silosem, pierwszą folię odetnę i resztę będę zwijał. Także pierwsze cięcie. Zaczynamy. Już widzę, że ładna kiszonka jest. Pierwsza to jest lucerna, tu mamy żyto. Zaraz wam pokażę wszystko. Tu obetniemy. A tu wiadomo z brzegu delikatnie jest zawsze popsute. Tego się nie da uniknąć. A to się odrzuci delikatnie. I teraz tu tniemy. Aha. Dobra. Nożyk. A w sumie nożyk. Nożyk na chwilę tu zostawię. Trochę syfu jak zwykle się znajdzie, ale to się zgarnie. O, dobra.
Dobra. O, już porywają. Ja chyba ją najpierw zwinę, a potem będę tutaj tą przednią ściągał. A tu widzę, trzeba dociąć jeszcze. Dobra. I teraz tniemy tu. Dobra. Tniemy z tamtej strony. A tu chyba początek. A nie, dobra. Jest. O kurde. I dobra, teraz tak. <laughs> Kurde. Początek zawsze najgorzej zacząć. Potem to już idzie trochę lepiej.
Jeszcze ta cienka nam tu będzie przeszkadzać teraz. Ciepło dzisiaj. Słońce zaczyna grzać. Mi się wydaje, że dotąd, jak teraz zwinę, położę opony i będzie dobrze. Żeby też nie przesadzić. Kurde, ta cienka tu mi się wplątowuje. No. Dobra. Tą cienką zaraz też będę musiał zwinąć, bo ją w tym roku w osobny daję, bo później za dużo ten rulon jest. Jak wszystkie te trzy folie w jedno. Dobra, teraz cienka. Mamy odkryte. Tu z początku mamy lucernę. Widać. Jest mokra. Była wtedy w ten deszcz zbierana. Tu mamy trochę żyta odkopane. Bo tu było odgarniane trochę.
No tu mamy żytko. Tak wygląda. Fajnie się zakisiła. Teraz tak. Tutaj tą folię jeszcze trzeba zabrać. Nie, dobrze wygląda. Od samego początku. Tu początek ten, a później będą wszystkie warstwy, te suche też. To będzie idealnie. Mokre z suchym się komponowało. Dobra. Dobra. A to mi się bąbel zrobił. Dobra. Aha. Dobra, starczy. Dobra. To wyrzucamy tu. Jeszcze ta duża folia. No tutaj pozgarniałem trochę. Zobaczymy, wbijemy się łyżką, weźmiemy, wyciągniemy i zobaczymy, jak wygląda to głębiej w środku. Kurde, telefon mi wyleciał. Dobra, kurde. A jeny. Tak to jest.
Dobra, ekran działa, mniejsza z tym. No i tu możemy zobaczyć, że już jest, to już jest delikatnie trawa tutaj. Przeszło to wszystko tymi zapachami z żyta. Żyto ładnie pachnie, tak samo jak lucerna. No ogólnie wszystko jest. I zobaczcie, jakie ładne. Wszystko zimne, także zimne i mokre. Dobra, to by było na tyle. Tam film z karmienia to zrobię wam później, jak już będziemy w pełnym sezonie karmienia, to wam będę mógł pokazać, no jak w tym roku będziemy karmić. Ale wydaje mi się, że w tym roku ładna kiszonka też nam wyszła. Były dobre warunki, no tylko tu pod koniec przy lucernie nam delikatnie deszcz się wkradł, ale kiszonka nie ucierpiała na tym. Jest ładna. Możecie zobaczyć, to jest lucerna. O. Widać, listki są jeszcze. Także to by było na tyle. Do następnego.